Czy w końcu doczekaliśmy się upragnionej przez wielu informacji? Społeczność graczy miała nadzieję, że na tegorocznym Gamescomie Microsoft ogłosi datę premiery swojej nowej konsoli Xbox One. Jednak gigant z Redmond ponownie rozczarował fanów, w przeciwieństwie do koncernu Sony, który potwierdził wydanie PlayStation cztery w U S A piętnastego listopada oraz dwa tygodnie później w Europie. Ostatnio na branżowych stronach związanych z gamingiem zapadła konsternacja. Dlaczego? Powodem jest ujawnienie e-maila odpowiedzialnego za marketing pracownika amerykańskiej sieci sklepów Walmart. Wiadomość ta zawiera wiele informacji na temat wprowadzenia do sprzedaży nowych produktów. Nie byłoby nic w tym dziwnego i sama sprawa przeszłaby pewnie bez echa, gdyby nie fakt, że możemy znaleźć na niej datę premiery Battlefielda cztery, G T A pięć oraz Next Gena Microsoftu. Redaktorzy serwisu Kotaku, powołując się na ten anonimowy wycinek, spowodowali niemałe zamieszanie. Z danych zawartych w poczcie elektronicznej dowiadujemy się, że Xbox One ma zostać udostępniony konsumentom równy tydzień przed debiutem konsoli największego konsumenta z kraju kwitnącej wiśni. Sama data, czyli ósmego listopada, dotyczy jedynie U S A. Warto zaznaczyć, że jest to kolejna z plotek mających podgrzać atmosferę przed starciem obu produktów. Nie jest to pierwsza z niepotwierdzonych rewelacji, która w tajemniczy sposób wypływa na światło dzienne. Do tej pory firma z Redmond nie zajęła oficjalnego stanowiska, podobnie jak w sprawie innych, wcześniejszych domysłów. Sieć supermarketów również nie potwierdza prawdziwości tych doniesień.